Cześć! Zapraszam Was dzisiaj do przygotowania razem ze mną pysznego kremu z dyni. Tutaj widzicie wszystkie składniki, które będą nam potrzebne. Wszystko oczywiście dokładnie podaję w opisie pod filmem. Dynię piżmową o tej porze roku kupiłam bez problemu w markecie. Przygotujcie sobie również większy garnek, bo będzie nam potrzebny. Zaczynam oczywiście od dobrania warzyw. Najwięcej problemu sprawia mi przygotowanie dyni, więc jeśli macie jakieś ciekawe i sprawdzone sposoby, jak sobie to ułatwić, to podzielcie się proszę nimi ze mną w komentarzu. Warzywa obieram i płuczę pod bieżącą wodą. Następnie wszystkie składniki kroję. Nie przykładam do tego uwagi, aby kostka była równa, ponieważ i tak wszystko będziemy blendować. Kolejno w garnku roztapiam masło i podsmażam na nim cebulkę około trzy minuty. Do cebulki dodaję przeciśnięty czosnek, przemieszam składniki i dodaję pokrojone warzywa. Wszystko ponownie mieszam i podsmażam kolejne trzy minuty. Następnie do garnka dolewam mój bulion i dodaję przyprawy. Całość przykrywam i gotuję około dwudziestu minut. Po tym czasie warzywa są już miękkie. Wyjmuję listki laurowe oraz ziele angielskie, odstawiam je z palnika i będę wszystko blendować na gładki krem. Kiedy już uzyskam gładką konsystencję, kładę garnek ponownie na gaz i dodaję po kolei mleko, doprawiam sosem sojowym i papryczką chili według uznania. Wszystko razem mieszam i doprowadzam do wrzenia. Po tym czasie zupa jest już gotowa. Można podawać ją z grzankami, tostami czy groszkiem ptysiowym. Jest aromatyczna, pyszna i rozgrzewająca. Posypuję dodatkowo płatkami chili. Smacznego!